Widzowie, pierwsze problemy Kopenhagi. Zapytacie się jakie? Chociażby ROI zaczęło spadać, możecie zwrócić uwagę, że ostatnio tutaj było 82%, aktualnie jest 81% i to nawet nie 81, 80, 79. Tutaj mamy 70%. No i zapytacie się, Bob, ale o co chodzi z tym ROI? No ROI, czyli nic innego jak Return of Investment, oznacza to, że jak jest mniejsze, no to mniej się opłaca to otwierać, tak? Im jest większe, tym bardziej się to opłaca otwierać. W Paryżu mieliśmy sytuację, gdzie kapsułka miała przez pewien okres czasowy 110%, czyli teoretycznie i praktycznie się opłacało otwierać, bo by się wam zwracało. Ludzie dawali chore buy ordery, BO buy order. Jeżeli chodzi o wlepki holo na Paryżu, no i była taka sytuacja, co nie? Aktualnie jaka jest sytuacja? Aktualnie jest taka sytuacja, że wchodząc sobie chociażby na Buffa, wpisując oczywiście tutaj kapsułki, wchodząc na nie, klikając tutaj ten przycisk, możecie zaobserwować holo. Możecie zaobserwować wlepki holo, które są w tej kapsułce, goldy i ogólnie wszystkie wlepki, które są w tej kapsułce. I co tutaj widzimy? Z 85 poszło na 67, z 45 poszło na 38. No nic innego jak spadek chociażby dwóch najmocniejszych naklejek, no kilku z najmocniejszych naklejek, jeżeli chodzi o ten event. Jeżeli chodzi o kapsułkę Challengersów, no to możemy zaobserwować pewną rzecz, a mianowicie Cloud9, które kosztowało 55 RMB, spadło na 45. Ja wam powiem tak, ta wlepka wygląda totalnie głupio. To jest, to nie wiem, to wygląda gorzej niż jeżeli papierek, tak szczerze. No dobra, to w sumie wygląda jak papierek. No nie wiem, to nawet, no, nie wiem, kto to ogólnie nakleja, kto to kupuje, że to w ogóle jest warte 45 RMB. To nie ma logicznego sensu, tak szczerze, widzowie. Kolejnym zresztą problemem jest chociażby to, że macie tu już dużą ilość tych naklejek. Ktoś by mi powiedział, Bob, ale no Kopenhagi może być mało i może... Okej, ale no ja nie widzę, żeby było tego wstępnie mało. No na razie to nie dość, że jest troszeczkę już tego zresztą po 2,5 tygodniach, to kolejna sprawa jest taka, że na niektórych w ogóle naklejkach to nikt wam ich nawet nie chce kupować, nie ma tych buy orderów, zleceń kupna. O co tu chodzi w ogóle? Co tu się dzieje, widzowie? No Copenhagen z pierwszymi, no come on, no to nie jest dobre. Ale z tych minusów jest jeden bardzo ogromny w zasadzie plus, który koniec końców może tutaj no odegrać takie MVP koniec końców tego wszystkiego. Chociażby sam fakt, że te kapsułki są tańsze na rynku Steam, niżeli w gierce. Dlaczego to jest ważne? Dlatego, że jeżeli kapsułki są tańsze na Steamie, to ludzie będą kupowali je na Steamie w większości, niżeli chociażby w gierce, co nie? Więc jeżeli będą kupowali na Steamie i będą tańsze na Steamie, to może oznaczać, że ten supply może nie być wcale aż taki duży, ale patrząc na to chociażby w jakich ilościach są wystawione już niektóre papierki, biorąc pod uwagę, że minęło parę tygodni w zasadzie, no 2,5 tygodnia, kilka dni temu były 2 tygodnie od startu promocji, no to nie wydaje mi się wstępnie, żeby to było, no żeby to były dobre wieści, widzowie, no nie wydaje mi się to, nie? A swoją drogą, jak jeszcze oglądacie ten materiał, to możecie wbić na Discorda i strzelić, ile będzie trwała promocja. Do wygrania jest oczywiście 20 polskich złotych. No przy okazji możecie kupić ode mnie RMB oraz możecie chociażby co? Możecie wbić na konkursik, bo nie dość, że jest event Jaki? Event promocyjny, to jest jeszcze chociażby konkurs, który się kończy za 6 minut, ale spokojnie, zaraz tutaj nowy zrobię, więc na spokojnie wbijajcie i wygrywajcie, dla chcącego nic trudnego. No a przy okazji tego wszystkiego możecie wesprzeć mój kanał na YouTube, jak sami widzicie, tutaj dwa materiały dzisiaj wstawiłem, tutaj jeszcze ostatnio wczoraj, no pełno tych materiałów dla wspierających, zobaczcie, jak to wygląda kolorowo, co nie? Trzymajcie się, no i cześć.